Zakup telewizora może być sporym wyzwaniem. W internecie dostępnych jest wiele interesujących modeli, a różnice cenowe bywają tak duże, że osoby mniej zaznajomione z tematem mogą nie wiedzieć, na co zwrócić uwagę. Niezależnie od tego, czy chcesz kupić telewizor pięćdziesiąt pięć lub sześćdziesiąt pięć cali, O L E D, mini L E D czy Q L E D, jeżeli nie interesujesz się telewizorami na co dzień, to warto poznać pięć najczęstszych błędów popełnianych przez kupujących. Pomożemy Ci ich uniknąć. Choć może nie brzmieć to zbyt intuicyjnie, biorąc pod uwagę, że to materiał o poradach dla osób chcących wydać pieniądze na nowy telewizor, w tym punkcie chodzi o modele, które dopiero niedawno trafiły do sklepów. Jeżeli śledzicie premiery nowości, wiecie zapewne, że świeżo wypuszczone telewizory potrafią kosztować fortunę, mimo że duża część z nich nie różni się znacząco od modeli ubiegłorocznych. Wyjątkiem są tutaj całkowicie nowe serie czy rodziny telewizorów, ale te trafiają się relatywnie rzadko. Duża część nowych telewizorów z roku dwa tysiące dwudziestego piątego to właśnie kontynuacje serii i modeli z roku poprzedniego, jednak ich premierowe ceny nie należą do małych. Wystarczy poczekać dwa lub trzy miesiące, by cena znacząco spadła, często nawet o kilka tysięcy złotych. Dobrym przykładem jest tutaj Samsung Q N dziewięćdziesiąt dwa D, czyli telewizor z rodziny Neo Q L E D z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ten w trakcie naszych testów w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego kosztował około jedenaście tysięcy złotych w wersji sześćdziesięciopięciocalowej. To dobry telewizor. Jednak jak wspominaliśmy, nie różni się znacząco od modeli Neo Q L E D z roku poprzedniego, które wtedy były jeszcze dostępne w ogólnej sprzedaży w różnych wersjach rozmiarowych. Wystarczyło poczekać kilka tygodni lub miesięcy, by ten sam telewizor kupić w dużo przystępniejszej cenie. Niestety, w opisie oferty sklepowej rzadko kiedy znajdziemy informację o choćby przybliżonej dacie rozpoczęcia sprzedaży, dlatego jeżeli jakiś konkretny model wpadł Wam w oko, sprawdźcie w porównywarce historię jego ceny. Oczywiście zdarzyć się może, że dany model jest po prostu drogi, dotyczy to na przykład telewizorów Sony i jego cena nie spadnie do akceptowalnego dla Was poziomu przez najbliższych kilkanaście miesięcy. Często jednak rozsądniejszą opcją jest przeczekać lub kupić telewizor z roku poprzedniego, który po porównaniu specyfikacji technicznej może znacząco nie odstawać od nowego modelu. Producenci korzystają z różnych rozwiązań, które poprawiają obraz i dźwięk. Jednak duża część rozwiązań jest wspólna. Dotyczy to matryc stosowanych w telewizorach O L E D i L C D. Wśród tych pierwszych stosuje się obecnie Q D O L E D od Samsunga i W O L E D od L G. O różnicach pomiędzy nimi bardzo wnikliwy materiał przygotował już Mieszko Krzykowski na łamach Komputer Świata. To również istotne z punktu widzenia loterii matrycowej, o której za chwilę. W telewizorach ciekłokrystalicznych, w których podświetlenie realizowane jest przez diody L E D różnej wielkości, stosuje się matrycę V A, I P S lub A D S. Matryca V A to bardzo wysoki kontrast, co przekłada się na głęboką czerń, ale kąty widzenia są wąskie. Matryca I P S ma szersze kąty widzenia, może nie tak dobre jak w O L E D-ach, ale lepsze niż V A, ale z drugiej strony ze względu na niski współczynnik kontrastu statycznego A N S I, ten wynosi około tysiąc do jednego, Czerń będzie raczej szarawa. Matryca A D S ma w teorii łączyć zalety matryc V A i I P S. Takie rozwiązania cechują się wyższym współczynnikiem kontrastu do czterech tysięcy do jednego i szerszymi niż w telewizorach V A kątami widzenia. Czemu o tym wspominamy? Ponieważ zdarza się, że w obrębie tego samego modelu producent stosuje różne matryce dla konkretnych wersji rozmiarowych. To tak zwana loteria matrycowa. Dobrym przykładem są tutaj najlepsze Q L E D-y Samsunga, seria Q osiemdziesiąt, w zależności od przekątnej ekranu ma więc różne matryce. V A w wersjach pięćdziesięcio i osiemdziesięciopięciocalowej oraz I P S w wersjach pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć cali. Oczywiście nie tylko Samsung stosuje ten zabieg, a co gorsza w specyfikacji technicznej na stronie producenta nie zawsze znajdziecie informacje o rodzaju zastosowanej matrycy w danym modelu. Matryca jest kluczowym elementem ekranu L C D i potrafi znacząco wpłynąć na jakość wyświetlanego obrazu. Dlatego przed wyborem konkretnego modelu dobrze sprawdzić, czym dysponuje dany telewizor. Standard w kwestii wielkości przekątnej ekranu zmienił się w ciągu ostatnich lat i w przypadku nowych telewizorów najczęściej wybiera się obecnie pięćdziesiąt pięć lub sześćdziesiąt pięć cali. Wszystko poniżej można uznać za mały telewizor, który oczywiście jest tańszy od większych wersji rozmiarowych, jednak kupno takiego wariantu rzadko kiedy jest opłacalne. W ostatnim czasie na rynku pojawiły się zaawansowane małe telewizory, na przykład O L E D-y czy mini L E D-y, jednak ich cena nie jest znacząco niższa od modeli pięćdziesięciopięciocalowych. Owszem, zauważalne różnice w cenie widać przy porównaniu ekranów o przekątnych pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt pięć, jak i siedemdziesiąt pięć cali, ale w przypadku pięćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć lub czterdzieści osiem i pięćdziesiąt pięć cali są to relatywnie niewielkie pieniądze. Najlepiej będzie zobaczyć to na przykładzie. Za podstawowy Q L E D T C L C sześćset pięćdziesiąt pięć lub C sześćdziesiąt dziewięć B w wersji pięćdziesiąt cali zapłacimy raptem około dwieście złotych mniej niż za pięćdziesiąt pięć cali. Drugi z tych wyświetlaczy jest aż o dwadzieścia procent większy powierzchniowo od tego pierwszego, jednak w większości sytuacji jest on droższy o znacznie mniej niż dwadzieścia procent ceny. Obecnie kupno telewizora pięćdziesiąt cali jest mało opłacalne, ale nie oznacza to wcale, że wybór mniejszego ekranu nie ma żadnego sensu. Mały odbiornik bardzo dobrze sprawdzi się w przypadku małych pomieszczeń lub jako większy monitor do gier. Temat złączy H D M I dwa jeden w nowszych telewizorach i monitorach poruszył na łamach Komputer Świata Mieszko Krzykowski, dlatego tutaj pokrótce tylko wyjaśnimy, czemu warto dokładnie zwrócić uwagę, jakim konkretnie portem dysponuje dany sprzęt. Konsorcjum H D M I zmieniło zasady oznaczania złączy H D M I dwa jeden. Od teraz wystarczy, że dany port spełnia tylko jedną z kilku funkcji, by można było go nazwać zgodnie z zasadami H D M I dwa jeden. Dla graczy najważniejszym aspektem jest wyższa przepustowość pozwalająca na granie w cztery K przy wysokiej częstotliwości odświeżania obrazu. Niestety, w specyfikacji technicznej czy opisie znaleźć można oznaczenie H D M I dwa jeden, ale nie zawsze wyjaśnione jest, na co dokładnie pozwala dany port.
Informacji o przepustowości H D M I dwa jeden w danym telewizorze nie znajdziecie w opisie na stronie sklepu, dlatego dobrze jest dokładnie sprawdzić specyfikację techniczną lub zerknąć do testu. Możecie jednak z dużą dozą pewności założyć, że jeżeli jakiś telewizor ma matrycę sześćdziesiąt herców, to na pewno nie ma H D M I dwa jeden o pełnej przepustowości. Przy tej okazji warto wspomnieć, że w sprzedaży od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku są też telewizory, których częstotliwość odświeżania obrazu wynosi sześćdziesiąt herców, ale w opisie znaleźć można informację o graniu w stu dwudziestu hercach. Jak to możliwe? Wyższa częstotliwość odświeżania jest dostępna, ale przy rozdzielczości Full H D, co ma być dobrą opcją dla osób grających na konsoli poprzedniej generacji lub na przykład Xboxie Series S. W coraz większej liczbie telewizorów ze średniej i wyższej półki cenowej stosuje się pojedynczą podstawkę, która zajmuje dużo mniej miejsca, co pozwala na ustawienie odbiornika nawet na wąskiej półce R T V czy jakimś stoliku. Jeżeli dysponujecie niewielką przestrzenią, a w najbliższym czasie nie będziecie mogli powiesić telewizora na ścianie, dobrze jest wybrać model właśnie z taką podstawką. Nóżki charakterystyczne dla tańszych telewizorów zostaną jeszcze z nami na długo, ale znacząco utrudniają wkomponowanie telewizora w pokój lub salon. Warto również wspomnieć, że te elementy często są nietrwałe, wykonane z plastiku, mogą pęknąć przy mocniejszym przykręceniu śrubki. W droższych modelach nóżki wykonane są z metalu i można zamontować je na różnych szerokościach, dzięki czemu cała konstrukcja będzie zajmować mniej miejsca.